Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabieramy się za kostkowanie siana. Jest godzina w pół do dziesiątej. Rosa ładnie obeschła. Siano suchutkie. Wczoraj jeszcze yy, bełtałem tym sianem dwa razy po filmiku. Pod wieczór yy, i po południu. Po południu i pod wieczór. No i ładnie wyschło siano. Suchutkie, aż szeleści. No, więc świeże sianko. Czekamy na y, sąsiada. Taki sąsiad, na gospodarza powiem tak, o, z sąsiedniej wsi. Y, przyjedzie nie ten sam, co mi tu kosił i przewracał, tylko inny z prasą kostkującą. No i będziemy <clears throat> kostkować. Coś wam tego kostkowania tam nagram. No, tak jak mówiłem, przewracałem to, bełtałem tym wczoraj jeszcze dwa razy. Yy, przy niedzieli ładnie grzało, wiatr taki ciepły wiał, więc to przesuszyło. No i zobaczymy, ile dzisiaj kostek wyjdzie. Myślę, że tak pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt powinno wyjść. Zobaczymy, jak to będzie. Tak to na razie wygląda tutaj. I czekam na kostkowanie. Więc zaraz się pewnie będziemy widzieć. No i kostkujemy.
To, co zostanie, to chuj.
No, już wozimy kostki i składamy od razu. Eee, nie nagrałem za dużo w polu, bo nie było czasu. Trzeba było podgrabywać. No i teraz wozimy taczkami. Hubert pomaga. Układamy. Eee, wyszło dziewięćdziesiąt dziewięć kostek równe, bez jednej sto. No i co? Teraz układamy tutaj. Eee, będę przesypywał to solą, żeby to wilgoć jeszcze powciągało. No i będzie sobie schło tutaj na razie na słonku. No, już prawie jedna warstwa jest zrobiona. Tutaj jeszcze z dwie taczki wejdą na kraj i tutaj. Więc pomału się robi.
O, jedzie dziadek.
O, dziadek jedzie z taczkami. Trzy warstwy siana, kostek ułożone. Tak to na razie wygląda.
To ma jakoś
Jeszcze trzy na dole i tam jeszcze około dwudziestu chyba w polu. Wam pokażę to od góry, żebyś nie wpadł tam.
Uważaj na kraje. No, tak to z góry wygląda. Teraz e, tu już jest posolone i teraz kostki pójdą w dach, czyli po trzy i trzy do góry na szpica, żeby folię można było założyć. Barany zaciekawione, co to się tutaj dzieje. Chodzą krajami, obskubują e, siano tutaj, więc tak to tu wygląda.
Jedzą. Nie wiem, jakby tu teraz zejść.
Zaraz ci pomogę. No, a więc my jedziemy po resztę. Zostało, ja mówię, około dwudziestu kostek, więc prawie do szpica będzie. I będziemy zakrywać folią.
Jak to tutaj nagrywamy.
No i dobra, kostki zwiezione. Tutaj jeszcze jak brat woził kostki, to ja tam składałem, to dziadek, tata e, tutaj dokładniej to przegrabał, to co pominięte było przez prasę. No i zostało kilka takich kupek z sianem. I to teraz spakuję do worków. Nie ma tego dużo, sześć worków, siedem może będzie. No i to bezpośrednio pójdzie już na strych. Tam sobie podesnę to na strychu i na bieżąco się to spasie owcami. Na wieczór będą dostawać. Tylko jak to sobie poleży jeszcze na strychu, całkiem wyschnie. A na strychu parno jak fiks, to mm, momentalnie to wyschnie. No więc mniej więcej tak to wygląda. dziewięćdziesiąt dziewięć kostek. No i z tego by było jeszcze może trzy, no do pięciu kostek. Więc sto cztery kostki by wyszło. No ale to luzem to już pójdzie. Ja mówię bezpośrednio na strych. Będzie leżało z tamtym sianem z tamtej łąki. No i dobra, później jeszcze wam pokażę te wszystkie kostki tam, co są złożone. I będziemy chyba kończyć, bo tam jeszcze będę musiał na wieczór folię nakryć, bo ma być wieczorem burza, więc żeby nie zalało. Dobra, zabieram się za robotę. O gorąco jak nie wiem. No i dobra, jesteśmy już tu przy kostkach. Tak wygląda e, kubka. Jest tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć kostek, prawie setka bez jednej. Od boku tak to wygląda.
Fajnie, że już jest skostkowane, złożone. I co? Ja teraz zabieram się za przykrywanie folią, bo zaczyna się coś chmurzyć, a zapowiadali burzę właśnie na popołudniu gradobicia, więc trzeba to osłonić. Jeszcze stanę od góry, wam pokażę. Tu jest taka, taki szpic zrobiony, delikatny, żeby folia nie leżała na płasko, tylko tak pod skosem. Wtedy będzie woda ściekała, nie będzie, nie będzie, nie będzie stała w miejscu. Porządnie się naciągnie i będzie gitara. No, a owce się tam pasą teraz. E, tutaj na każdą warstwę e, kostek, czyli po jednej kostce na wysokość sól, kilogram soli e, posypany, później druga warstwa znowu kilogram soli, no i tam trzecia warstwa pół kilo soli i te ostatnie, żebym jeszcze posypał tą drugą połówką. trzy kilo soli poszło, żeby tą wilgoć jeszcze wciągło, żeby się nie parzyło. No i co? Tak to się prezentuje od dołu. Przewiew elegancki, będzie podsychało i tak to wygląda. O, owce przyleciały. Dwie, reszta tam się pasie. No, e, na dzisiaj z sianem tyle. E, fajnie, że się udało z pogodą to zrobić. Sianko. I jeszcze jeden temat, bo ktoś tam były pytania, ile kostek trzeba na zimę dla owiec. Więc u mnie to, co tu widzicie, prawie setka bez jednej. Eee, na tyle owiec, co mam teraz, to będzie mało. Jakby ktoś miał dwie, trzy owce, to by to starczyło. Ale u mnie na dziewięć owiec, później na zimę zostanie siedem, no to będzie mało. To trzeba będzie jeszcze pięćdziesiąt kostek do stu, czyli tak na siedem sztuk od stu pięćdziesięciu do dwustu trzeba będzie. Zobaczymy, jak otawa yy, będzie rosła, jak to będzie wyglądało. Więc mam nadzieję, że z pięćdziesiąt kostek tam na otawie będzie. To mi wystarczy wtedy. A będzie więcej, też się nie zmarnuje. Dobra, na dziś tyle. Jeżeli filmik się Wam spodobał, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Niech się darzy. Trzymajcie się. Cześć.